Hej, witam Was kochani, jest wieczorek. Kilka słówek, słuchajcie, przed jakimś tam dłuższym wyjazdem, jak ruszacie, ruszacie w trasę. Słuchajcie, najważniejsze co musicie zrobić, to, to sprawdzić wasze, wasze, wasze kółeczka w samochodzie. I tak, no ja na przykład będę jutro autostradą sobie leciał, więc ja przygotowuję swoje auto na, na słuchajcie, o, tak może. Ja przygotowuję swoją furkę na, na typowo pod autostradę. Ja po prostu dobijam powietrze do w granicach gdzieś dwa cztery, dwa pięć bara. To jest troszkę więcej niż zaleca tam producent, ale muszę wam powiedzieć, że no po autostradzie to fajnie się leci na takim powietrzu. Ja wolę, jak to tam samochód się tam toczy, toczy sobie całkiem tak o luźno. Także tutaj już w tej chwili mniej więcej dobiłem do dwa i pół bara. Zrobimy sobie tył teraz. O, tak. Pojedziemy do tyłu. Tutaj sobie też zrobimy, słuchajcie, dwa i pół bara. Nie wiem, na ile mnie tam słychać, bo aparat jest dosyć daleko. O, jesteśmy przy kółku. O, tak, żeby to było fajnie widać. Zobaczcie, ja mam sprzęt taki porządny, bo mam kompresor pięćdziesięciolitrowy w garażu, także podłączamy sobie. O, to jest prawie idealnie dwa i pół. Sobie na dwa i pół bara ustawiamy. I, i powiem Wam, że większość ludzi tego kurczę nie pilnuje. Z, jadą w trasę i już, i tam nie patrzą, czy, czy mają tyle, czy mają tyle, i potem dziwią się, że na przykład łapią panę yy, i taką inną historię. Pamiętajcie, że jak koło jest twarde, to ono praktycznie ono, ono mniej łapie wszelkiego typu gwoździ i, i, i innych takich historii, które wam powodują, że opona może wam się uszkodzić. I zawsze rzućcie okiem sobie, czy wasze koło jest ok, czy tam nie macie gdzieś jakichś tam spękań, czy, czy innych uszkodzeń.
Yy, warto zobaczyć sobie, czy śruby są podokręcane, bo <laughs> mi się tak kiedyś zdarzyło, że pojechałem w trasę i powiem wam, że koło, koło mi odjechało sobie luźno i byłem zdziwiony, że ale co to za koło jest, a okazało się, że to koło, kurczę, było od, od mojego wozu. Tylko że to była audycja taka dosyć dużych rozmiarów i było, był samochód tak wyważony, że nic się nikomu nie stało. Także spokojnie sobie stanąłem i, i, i samochód sobie osiadł na, na tarczy przy, przy, przy postoju i, i było ok, ale wyobraźcie sobie, jaka była jazda, jak, jak koło poleciało, jakby ktoś tam z drugiej strony jechał, no to byłoby yy, nie halo. Także pilnujcie, pilnujcie śrubów, bo to jest, kurczę, bardzo istotne i czasami słyszycie coś, stuka, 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 stuka. Ja to tak miałem, taki kurde, niby cwany jestem, a jechałem z dużym kołem i to, i to chyba ze sto kilometrów, muszę wam powiedzieć. Dobra, przestawimy sobie na drugą stronę. O, tu mamy nawet korek, kurczę, już z lekka, z lekka zniszczony. O, teraz nie wiem, czy będę miał jakąś zapasówkę. Jak widzicie, ja mam aluski oryginalne, oplowskie. Też tutaj to wkładanie to, to trzeba robić tak, słuchajcie, żeby tych felg nie niszczyć. Nie zawsze to się uda i się chce. No i zobaczcie, tu mam tylko dwa bary. Tam mamy po tamtej stronie dwa i pół, tu mam dwa bary i no i on to nam po prostu będzie ściągać. No i, i byłoby już nie halo. Dobra, mamy dwa i pół bara.
Wrócę, ciekawy jestem, dlaczego tutaj ucieka trochę to powietrze. Przypuszczam, że, że po prostu jest coś z wentylem, dlatego takie są yy, ucieczki z tego koła. Dobra, mamy dwa i pół. Idziemy do ostatniego kółeczka. Przyjechali sąsiedzi, a ja sobie kręcę film, ale nic to. Zapinamy sobie. No i dopuszczamy. No dwa i pół bara. Jest ok. Także mamy, mamy koła dopuszczone w odpowiedniej ilości powietrza. Możemy sobie spokojnie śmigać trasę. Ja jeszcze później, słuchajcie, sobie zobaczę dla pewności, jak wyglądają moje szpilki od kół, bo z tym jest różnie. Także jak Wam się podobało, dajcie łapę do góry. Zróbcie suba mojego kanału i na razie hej.